I mamy zmianę. Na boisko wejdzie zawodnik, dla którego to będą pierwsze minuty w profesjonalnej karierze.
Piękna historia, kiedy możesz zadebiutować w zespole po wielu wyrzeczeniach i długich treningach. Nie może mieć do siebie zbyt dużych pretensji, ale braku gola na pewno żałuje.
Bardzo dobre podanie. Szansa na strzał. Uwaga, słupek! Nadal groźnie. O, nieźle prowadzą tę akcję. No, minimalnie nad bramką. Ciekawy był ten strzał. Gospodarze już chyba nie będą musieli się za bardzo spinać w tej końcówce. Zwycięstwo jest kwestią czasu.
To naprawdę udany występ całej drużyny i nie mówię tylko o golach. Zdominowali przeciwnika praktycznie w każdym aspekcie gry. Tu już nic złego im się dziś nie przytrafi.
Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Silny strzał, zupełnie jednak nieudany. Szkoda tej okazji.
Decyzja o strzale dobra, ale wykonanie fatalne.
Paulo Oliveira. Do końca meczu pozostało już niewiele. I widać, że oni najchętniej już by to spotkanie zakończyli. Prowadzą i wymieniają podania na własnej połowie, czekając na końcowy gwizdek. Idealny przechwyt, pachnie bramką. Ty do mnie, ja do ciebie. Oczekują odpowiedniej chwili. Może rozprowadzić akcję podaniem. Okazja!
Kto nie podejmuje prób, ten nie strzela goli.
Rimando. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Nie napędzają tę akcję ofensywną. Świetnie, skuteczna interwencja. I tyle było z posiadania piłki. Ostatni gwizdek, a więc to drużyna gospodarzy zagra w następnej rundzie.
Awans ani przez chwilę nie był zagrożony. Wyraźna przewaga, co widać choćby po wyniku. Gratulujemy świetnej postawy i czekamy na kolejną rundę.